Mamy początek drugiego miesiąca wakacji roku dwa tysiące trzynastego. W tym czasie na swoim poprzednim kanale Zarazek dwa tysiące rozpocząłem właśnie dwie nowe serie Zakażeni oraz Ace of Space. W tym czasie też wymieniłem swój syfny laptop na kompa, na którym w końcu da się grać. Zapowiada się, że w końcu będę mógł rozwinąć skrzydła na swoim kanale na YouTubie. Problem w tym, że od czasu dramy z pewnym użytkownikiem liczba hejterów na moim kanale była zdecydowanie zbyt przytłaczająca, aby móc normalnie, bez problemów prowadzić owy kanał. Żeby było śmieszniej, jest to coś, z czego ja sobie jakoś wielce nie zdawałem sprawy w ten czas. Nagle pewnego dnia stało się. Użytkownik, z którym to miałem wcześniej wspomnianą dramę, w ten czas znany pod pseudonimem Dziadyga, odezwał się do mnie poprzez nieistniejącą już funkcjonalność YouTube'a wiadomości. Uświadomił mi, iż przez naszą sieciową kłótnię mój kanał ucierpiał na tyle, że lepiej byłoby chyba założyć nowy. Z początku byłem sceptyczny co do tego rozwiązania, ale w końcu dziesiątego sierpnia roku dwa tysiące trzynastego zrobiłem to, co zaproponował mi Dziadyga, dla mnie znany dzisiaj jako Kamil, osoba, z którą mam dziś sztamę i którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Założyłem nowy kanał na YouTubie xNeroGamerPL. A cała reszta jest historią, którą mam nadzieję, że będziecie skorzy poznać w następnych odcinkach historii kanału.